Jesteś,
Tak, braciszku.
jesteś zmęczona? Na, na pewno chcesz oglądać bajkę najpierw i pójść spać?
Tak, jestem zmęczona, braciszku. Tak, braciszku, tak, to braciszku, tak, braciszku, tak, braciszku, tak, braciszku.
Na, pe na pewno chcesz pójść spać? Na pewno zmęczona?
Tak, braciszku, tak, braciszku.
No na pewno?
Tak.
Okej. No to idziemy, no to idziemy spać?
Trzymaj.
Idziemy spać?
Tak.
Okej, no to idziemy. No to chodź. Za dużo cukier zjadłeś?
Tak.
Masz dużo energii?
Tak.
No to jak jesteś zmęczona?
<laughs> Nie.
Hmm? Czyli jesteś zmęczona, czy nie?
Jestem zmęczona, braciszku.
Jesteś? No to jak masz dużo...
Tak, braciszku, tak, braciszku.
No to jak masz dużo... No to masz dużo energii?
Tak.
No to chcesz się bawić, czy spać?
Chcę bawić.
Bawić się, czy spać?
Bawić się.
No to, no to jesteś zmęczona, czy masz energię? Nie rozumiem.
Tak, braciszku, tak, braciszku. Tak, braciszku, tak, braciszku.
Tak.
Hehe. Cześć, Olu.
No, no to...
Widziałeś naszego brata?
No to chcesz pójść spać, czy nie?
Alika?
No to idziemy spać?
Nie ma tata, nie.
Idziemy spać?
Tak, tak, braciszku, tak.
No to chodźmy. No to chodź. O, myślę, że ona szokowa.
No i chyba tak.
Oszokowasz?
Tak.
O! A widzisz, no to nie jesteś zmęczona. Nie, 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 nie rób tak.
Nie, nie tylko.
Nie, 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 nie.
Baby! Baby!
Ja, gdzie? A, baby.
Tu jest baby.
No ja już idę na górę.
Ja też będę wiedziała.
No ja na, myślę, że nie, nigdy chcę dostać dziecko. No to tak trudne.
Mam baby.
Baby, no. Ja nie. O, pa.
Nie, nie mogę iść do braciszka.
Trzeba zaraz, pój, pój, zaraz pójść spać.
Zaraz idzie i przytulam ci.
No, pa.
Zaraz usiądziesz.
No, Biania pa, okej?
Tak, zaraz usiądziesz.
Okej. Później przyjdę.
Tak.
Okej.
Mama, nie chcę iść do braciszka.
Nie chcesz iść?
Nie. Boże.
No poszedł.
Zaraz znajdziemy go.
Nie, on poszedł, misiu, na górę.
Nie, nie, nie.